Welcome to Grande Cambio Fiszkoteka Training set number seven. Wow, zdobywco! Dotarłeś, dotarłaś do najwyższego poziomu. No, pewnie będą jeszcze wyższe poziomy, ale póki co na tę chwilę to jest najwyższy poziom zdobywca. The Achiever, the top achiever. Hmm? I tutaj już umiesz bardzo, bardzo dużo. Masz wdrożone mnóstwo różnych rzeczy. I Grande Cambio, jakie kursy? No skoro już znasz słowa za darmo, Opener jeden, dwa, Foundations, a nawet Smart English i Everyday English, to zobacz sobie jeszcze kursy Grande Cambio na daną technikę. Tam bodajże jest Special Thing fajnie opisane. Tak, technika Special Thing. Zrobiłem taki kurs na Fiszkotece. No, jak powiedzieć, korkociąg, o głowie, rynna, sokowirówka. Jak to wszystko mówić, w ogóle nie znając wcześniej tych słów. No, fascynująca technika. Numer jeden, najbardziej popularna wśród uczniów jest to technika. Także, no, rewelacja. Zachęcam Cię śmiało. Odkrywaj sobie ten kurs, proszę. No, jesteśmy w zestawie siódmym. Teraz jeszcze tutaj sobie dołożymy, no w ogóle takie przypomnienie też. To jest taki punkt, że umiem, czy umiem sobie podłączyć telefon do zestawu głośno mówiącego w samochodzie. Lub też i na Bluetoothie do głośnika, może w domu. Że przy pewnych czynnościach, na przykład pracy w ogródku, może sobie przez głośnik większy to włączę, czy przez samochód, w samochodzie przez głośnik i robię sobie odsłuch w samochodzie. Z tymi wszystkimi funkcjami, które już tam znamy. No to powiedzmy jest umiejętność druga. Fiszkotekę przez głośnik. No i umiejętność trzecia, która już przed chwilą była omawiana, czy w poprzednim odcinku. Yy, tworzę swój własny kurs i tam tworzę swoje własne zdjęcia lub dopasowuję sobie zdjęcia według uznania. Czyli Fiszkoteka jako zeszyto, słowniko, powtarzacz. Zeszyto, słowniko, powtarzacz. Czyli na przykład wyjeżdżam gdzieś i notuję sobie w Fiszkotece jakieś słówka. Jestem na jakimś webinarze, notuję sobie w Fiszkotece słówka. Fiszkoteka jako tako całkiem dobrze jest w stanie to przetłumaczyć. No i później mam do powtarzania. Czyli w różnych sytuacjach sobie notuję te słówka w Fiszkotece. Może być w jednym, w jednym zwykłym e, kursie. Może być nawet na upartego w jednej lekcji to wszystko można wpychać. A najlepiej, w, no jak ktoś chce sobie to posegregować, to w kilku lekcjach lub w kilku kursach. Bach!
Rewelacja. Dodatkowo ja na przykład na filmach w kinie sobie wpisuję fiszki, wyrażenia. Kiedyś to z latarką w zeszycie notowałem. Tak, byłem takim hardcorem, który <laughs> takie rzeczy robił. W kinie siedział z latarką i ołówek i, i zeszyt, bo chciałem mieć fajne słówka z filmów, które mi się podobały. Później to na Facebooku notowałem, na fanpage'u. No ale tam mi się za bardzo, no to nie było jak tego, znaczy musiałem przeglądać wszystko, żeby sobie powtórzyć. A na Fiszkotece notuje mi się najlepiej, bo mi najłatwiej to później powtórzyć. W tej chwili już mam około dwa tysiące yy, fiszek z takich prawie dwustu filmów. No i takie, takie jest właśnie moje hobby. Tak lubię rozwijać ten swój angielski z prawdziwego życia kinowego, ściągać te wyrażenia. Tym bardziej, że w kinie mam to przetłumaczone, więc zawsze sobie mogę dodatkowo sprawdzić, jak tłumacz filmowy zrobił. No ale muszę to usłyszeć. Możesz też głosowo wprowadzić fiszkę. Tak. Możesz bodajże nawet ze zdjęcia tę fiszkę wprowadzać, jeśli jest jakiś napis. Hmm? Więc do tego Cię zachęcam, żeby sobie regularnie pracować z własnym kursem na Fiszkotece. Jeśli oglądasz sobie jakiś serial, jakiś film na, na, na Netflixie, proszę bardzo, dosłownie dwie, trzy fiszki weź sobie wpisz. Bo na pewno jakieś słówko się będzie powtarzać, powtarzać, powtarzać. Co to jest za słówko? Jakiś excruciating. Co to jest excruciating? No i jakoś słownik może do tego dojdziesz lub na lekcji z lektorem. Wystarczy, że chociaż sobie zanotujesz, jak to się, jaki dźwięk słyszałeś, słyszałaś. No dobrze. Czyli pamiętaj proszę o tym, że masz kursy na Fiszkotece, na przykład Special Thing, i że możesz sobie tutaj dopasowywać na różne sposoby te fiszki, które tworzysz. Kolejna umiejętność na pozycję zdobywcy w Fiszkotece to funkcja uczenia się Fiszkoteki przy odblokowywaniu ekranu telefonu. Jakby masz telefon w kieszeni, wyciągasz go, potrzebujesz, no, jeśli masz blokadę ekranu, to sobie tam jakąś liczbę jeden, dwa, trzy, cztery, czy tam siedem, osiem, siedem, siedem, cokolwiek masz, lub palcem ten ten rysunek, tak, te linie, te kropki połączyć na ekranie. I w tym momencie może ci się wbić Fiszkoteka, jeśli chcesz. Więc możesz sobie zadać, to jest dosyć mm, takie mm, Może być frustrujące momentami. Chcesz skorzystać szybko z telefonu i ciach, musisz się uczyć z fiszkoteki. Dla niektórych może to być fajna zabawa, frajda. Może jedna, dwie, trzy fiszki i jak tam wybierasz sobie, ile tych fiszek, z jakiego folderu i chcesz być przepytany, przepytana. Więc to jest też super umiejętność, warto sobie to zaeksperymentować z tym, czy lubimy taką zabawę. No i powoli, powoli wyczerpują nam się wszystkie tematy związane z fiszkoteką. Dobrze, dla super zdobywców jest jeszcze kolejna fajna funkcja, która jest tylko w komputerze, gdzie robimy, tworzymy kursy, chcemy jakiś, na przykład mamy artykuł jakiś z gazety, cokolwiek, piosenkę, proszę bardzo, piosenkę. I tam w komputerze, na Fiszkotece, na przeglądarce, na w w w kropka fiszkoteka kropka p l, jeśli jesteś na swoim koncie, możesz stworzyć fiszki, możesz wkleić cały tekst. I cały tekst będzie pocięty na słowa fiszki. Tada. Przetłumaczony i automatycznie zrobiony z tego yy, lekcja. Więc może to być bardzo przydatne dla niektórych osób, które chcą sobie pewne teksty utrwalić, słownictwo z jakichś tekstów utrwalić. Hmm? Dodatkowo jest też taka nakładka, bodajże na Chrome, czy Chrome, na przeglądarki, czy na jedną z przeglądarek, gdzie taki jeden guzik uaktywnia właśnie tę funkcję. Czyli jestem sobie, surfuję sobie na jakiejś stronie W W, powiedzmy New York Times Gazeta, jest fajny artykuł, bach! Zamień mi to na fiszki. Zaznaczam tam bodajże na ekranie ten, ten tekst, bach, zamień mi to na fiszki, albo to, co widzę na ekranie, zamień mi to na fiszki. Jednym kliknięciem tworzysz sobie fiszki z tego, co widzisz na ekranie. Uuu. Bodajże powinno to też działać w drugą stronę. Jeśli mam, powiedzmy, no, gazeta X X X w Polsce i polski artykuł po polsku, zamień mi to na fiszki, bach, z polskiego na angielski powinno pójść. Tana dla super zdobywców jest właśnie taka super umiejętność. Zatem omówiłem naprawdę absolutną większość, niemalże, może nawet w, w, na pewno jeszcze coś zostało, tak, ale absolutną większość, prawie wszystkie super umiejętności, które mogą sprawić, że będziesz używać Fiszkoteki w pełnym wymiarze i będziesz super zdobywcą Fiszkoteki, czego Ci życzę i gratuluję, jeśli zdobyłeś, zdobyłaś wszystkie trzydzieści pięć punktów, siedem poziomów, pięć pytań na każdym poziomie. Good luck, good job. You are the real natural born Fiszkoteka killer. Yes, yes, yes. See you next time.